Ladies and gentlemen, welcome to the main event. Let's get ready to rumble!
And the winner is...
Witam Was serdecznie po parugodzinnej przerwie. Z tej strony MiqT, oczywiście zapraszam Was na kolejną bitwę, bitwę B, w wielkiej bitwie powtórek Great Randoms Battle, czołgi ciężkie. Tym razem Stworek podejmował wyzwanie Tośka 165, ten drugi się okazał lepszy, jeśli chodzi o punkty powtórki. Niestety Stworek musi złożyć broń i poddać się, odpadasz niestety w 1/8, ale zobaczmy, w jakim stylu udało Ci się wejść do tej 1/8. To Stworek oczywiście dosiada czołg 10 tieru T-57 Heavy, czyli magazynkowy czołg ciężki amerykański, zamontowane tutaj działo 120 mm, średnia obrażenia 400, na penetrację 258, na pociskach goldowych tak zwanych penetracja wzrasta do 340. W kasecie oczywiście mieszczą się 4 pociski, całość przeładunku u stworka 23, 44. Pancerz tego czołgu 203 z przodu, 51 z boku, 38 z tyłu, to jest kadłub, wieżyczka 127, 137, 51, depresja działa minus 8, elewacja plus 12, prędkość 35 do przodu, 12 do tyłu, więc to jest w miarę mobilny czołg. Tutaj już widzimy paru delikwentów, których stworek chętnie zaraz ustrzeli.
Cały czas liczymy, że coś tam tu za tej skały wyjedzie. Widzimy, stworek też pojechał dosyć niestandardowo, nie poleciał z tymi wszystkimi ciężkimi czołgami na mordownię. Tutaj dwa pociski weszły w tego T-49, bardzo ładne, bardzo ładne trafienie i od razu przeładowanie całej kasety. Czekamy, aż się cały magazynek przeładuje i będziemy gotowi do dalszej akcji. Jak mówiłem wcześniej, stworek nie pojechał z tymi wszystkimi ciężkimi czołgami, które zwykle jeżdżą na mordownię. Został tutaj na górce, żeby wspierać ewentualne roszady ze strony przeciwników, jeśli chodzi o środek. Cały czas czekamy na jakiegoś przeciwnika, który się wyświeci. Stoimy cały czas za krzaczkiem, więc na razie na spokojnie. Pojawia się typek 61, ale jest za górką. Tutaj niestety nie mamy przestrzału na tego typka. Stworek nawet nie ma co celować, ponieważ jest zarówno za skałą, jak i za tym wzgórzem, gdzie ten typek się kręci, bo jest tuż przy linii A1, 1, więc naprawdę <laughs> nawet jakby tutaj wyjechał z tyłu, to nawet byś nie miał na niego przestrzału. Cały czas zerkamy na tego typka, skupiony dzielnie stworek na tym typku. W sumie na razie nie ma do czego strzelać, ponieważ nic się nie pojawiło więcej. Parę kuli tutaj widzę idzie dookoła. No i teraz ciężka wymiana na tej mordowni. Cały czas się tłuką czołgi. Tutaj mamy pierwszy wyjazd Batchata 25T. Już prawie go miał stworek. Teraz będzie go miał, znowu pocisk poszedł tuż pod tym Batchatem. Teraz strzał weszło i jeszcze jeden pocisk kasety powinien wejść, jak ten Batchat się delikatnie wycofa. No nie, niestety nie ma. No nie ma. Batchat zginął śmiercią marną od arty. Stworek w tym czasie przeładowuje kasetę. Mamy już 1160 obrażeń zadanych przez naszego bohatera. WNK dosyć marna. Prawa strona mordownia dzielnie do przodu. Przebijają się przez te czołgi. No i teraz stworek widzę postanowił pojechać trochę bardziej do przodu. Przez te górki, góry, lasy. Zaraz tutaj no właśnie wpakuję w tego T5 Lightweight, który dosyć niefrasobliwie tutaj zrobił zakręt. No i teraz widzimy WTE 100, widzimy AMX 50 120, widzimy Leoparda pierwszego, więc zobaczymy, który pierwszy czołg pójdzie na ostrzał. Pierwszy idzie WTek, drugi strzał, trzeci z dobiciem oczywiście 2228 obrażeń, 300 ostatni strzał nam wyniósł, więc bardzo ładne losowanie. No i znowu przeładowanie. Tak się gra tymi magazynkami. Wystrzelimy 4 kasety i potem pół minuty jesteśmy bezradni, dlatego ja z magazynkami nie lubię grać. Dla mnie magazynki to zło. Nie potrafię tymi czołgami grać. Zazwyczaj zawsze lecę do przodu, a to są czołgi wsparcia oczywiście, ciężko je puścić na pierwszą linię. Na razie koniec przeładowania. Mamy T95 boczkiem, więc czemu by do niego parę buł nie posłać? Pierwszy strzał, drugi strzał.
Trzeci strzał weszło, no i teraz będzie wykończenie chyba kasety. Czwarty strzał, cała kaseta weszła w tego TDK amerykańskiego. Bardzo ładny wynik, 3700, prawie 800 obrażeń. Widzimy teraz LTTB, który krąży tutaj przy moście, plus T57 Heavy, który też tam się uparł na naszego lightweighta. Tam będą się ganiać dookoła domku. 3 sekundy jeszcze zostały przeładowania stworkowi. Teraz pytanie, na co się skusi, czy na tego T57, czy na tą V-eczkę za LTTB. Widzimy, T49 ucieka, dostaje strzał w biegu w pięknym stylu. No i teraz LTTB naszego bohatera wyjeżdża pierwszy strzał, drugi strzał, no LTTB wyjeżdża, to już jest koniec zabawy. Jest oczywiście trafienie. Przy okazji sami dostajemy bardzo nieprzyjemną bułkę od WT4 za 574. Więc trzeba się schować, na szczęście nie jeździ na trollu, bo to by było bardziej bolesne. Pierwsze trafienie, drugie w sumie, które otrzymaliśmy. Przeładowujemy kasetę, jeszcze 5 sekund, no i teraz czekamy, aż ten obiekt tego WTK wyświeci, chociaż on się teraz będzie raczej kwapił do świecenia z taką ilością hapsów. Widzimy VK4502B, wyjeżdżamy na nią odważnie, pierwszy strzał, drugi strzał, w boczki weszło, znowu WTK daje o sobie znać, rozwala nam magazyn amunicji, ale szybko go naprawiamy i wiemy, że już Huncwot stoi. Przeładowanie, żeby z pełną kasetą wyjechać na tego WTK. Możemy przyjąć jedną bułkę od niego, więc spokojnie, na spokojnie możemy teraz na niego wyjechać i go rozwalić. Jest i nasz kamper, stoi sobie dzielnie w K1, po lewej się pojawia Arta, która teraz właśnie znika pod naporem ISA 8. No i teraz koniec końców tego WTK. Jedziemy na niego, ma niecały 1000 obrażeń, 1000 hapsów, więc to zawsze jakiś dodatkowy damage. Tutaj widzimy jeszcze, <laughs> Stworek mówi, że potrzebuje 100 stówki, żeby 5,5 przekroczyć na tym czołgu. Wyjeżdżamy, no tutaj trochę zabrakło, nie będzie 100, ale jest kolejny frag, piąty, 5469 obrażeń. Zobaczmy, jak wyglądały wyniki końcowe stworka. Przed nami wyniki końcowe naszego bohatera owej bitwy. 4 medale za 0,5 punkta. Są te wszystkie oznaczenia, które padły właśnie 9, 3, 2 medale za 1 punkt, duży kaliber oraz czołgista snajper, 5 fragów, WTK czwarty, Waffentrager S100, VK 4502B, T49 i LTTB, więc poniżej ósemki nie schodziliśmy, ósemki, dziewiątki i jedna dziesiątka, więc nie ma tragedii. 45 581 kredytów brutto, 1854 expa na bonusie, bez konta premium, ale z bonusem razy 2 za pierwsze zwycięstwo dnia na czysto. Ten exp wynosi 927, więc bitwa powiedzmy sobie średnia, ale z damage'em jak najbardziej sympatycznym 469, jak mówiłem wcześniej, 5 fragów ubitych. Zobaczmy, ile miał po spocie jeszcze. 475. To wszystko wstawiając do naszej magicznej formułki otrzymujemy wynik równy 19,30, więc bardzo, bardzo ładny wyniczek, ale to nie starczyło, żeby pokonać Tośka 165, który ma przynajmniej 19,31, jeśli chodzi o wagę powtórki. Tutaj jeszcze tylko szybko prześledźmy poczynania Stworka. 19 razy wystrzelił, 17 razy trafił, wszystko z penetracją oczywiście. Sam otrzymał 3 strzały, z tego 3 go spenetrowały, jednego wyspotował, 7 uszkodził, 5 zniszczył. Niecały kilometr, lekko ponad kilometr przejechał, bo cały czas stał praktycznie na tej górce i próbował wspierać swoich współtowarzyszy na czysto 7002, więc zawsze coś, zawsze jakiś plus, jeśli chodzi o bitwę, że nie musimy do tej bitwy dopłacać. Dzięki za udział w konkursie, mam nadzieję, że w kolejnej edycji pójdzie Ci lepiej. Gratuluję Tośkowi do przejścia do 1/4. A teraz zapraszam Was za 2 dni na kolejną porcję bitew 1/8, tym razem w szranki stanie SlimePL z Zieltarem oraz Pretor ze znanym wcześniej już GTRX-em. Zresztą obaj panowie też brali udział w czołgach lekkich i chyba mieli okazję się spotkać. Nie, nie mieli się okazji spotkać, więc tym razem chłopaki Pretor i G_T_R_X spotkają się podczas walki 1/8 czołgów ciężkich. Zapraszam Was serdecznie, trzymajcie się ciepło, cześć!